Dzień dobry, czy możemy dzisiaj nagrywać tak, w sensie przodem kamerki? Może nie będzie tak źle, tylko pewnie będę się patrzeć w ekran, a nie w kamerę i będziecie mieli wrażenie, że się patrzę obok was, a nie w was. <laughs> Nagrywamy! Dzień dobry wszystkim z tej strony Mokosz. Tak musicie się przyzwyczaić do tej nazwy i do tego przywitania! Nic tego nie zmieni! Taka jest moja decyzja. Dzisiaj porozmawiamy na temat e, dziwnych rzeczy jeździeckich, ponieważ mimo iż, ponieważ mimo iż, fajnie, polski taki trudny, e, jeżdżę, siedzę z końmi już dziesięć lat, ponad dziesięć lat w sumie, już się na tej dziesiątce zatrzymałam i więcej już dalej nie liczę, chociaż pewnie jest jedenaście albo dwanaście max. <laughs> Fajne rozpoczęcie. To dalej są rzeczy, które potrafią mnie zdziwić. Rzeczy, gadżety które, jeździeckie, które potrafią mnie zadziwić. I stwierdziłam, że skoro ja mam dość spore doświadczenie z końmi, kupę czasu siedziałam, bo siedziałam i w stajni pensjona- pensjonatowej, bo siedziałam, pracowałam i w stajni jakby zwykłej, rekreacyjnej, moi znajomi mają własne stajnie, moi znajomi są sportowcami, pracowałam w stajni hodowlanej, teraz można powiedzieć, że też pracuję w stajni, to jednak mam możliwość spotkania się z takimi gadżetami, których na co dzień większość ludzi jeździeckich, końskich, ludzi końskich nie ma szansy się spotkać, albo o tym po prostu nie wie, że takie gadżety istnieją. I oczywiście właśnie dlatego stwierdziłam, że zrobimy taką serię, żebyśmy wiedzieli, co z czym się gryzie, czy to na pewno jest końskie, czy nie końskie i tak dalej, i tak dalej. I jak widzicie po tytule, pierwszą rzeczą, jaką dzisiaj omówimy, będzie kaganiec dla koni. Serdecznie zapraszam do oglądania. I oczywiście na samym początku powiem, że jeżeli znajdziecie jakąś dziwną rzecz, która Was dziwi, która dla Was nie pas- Wam nie pasuje do koni, to jak najbardziej możecie mi ją wysyłać. Tylko wyślijcie mi zdjęcie i e, na przykład nazwę danej rzeczy, żeby nie było sytuacji, że wysyłacie mi po prostu opis danej rzeczy, a ja muszę dochodzić, o co Wam chodzi, tak? E, więc tak. I jeżeli wykorzystam Wasz pomysł, na pewno Was wspomnę. Możecie to zrobić na Instagramie albo w wiadomości prywatnej, po prostu mi napiszcie, będzie najwygodniej, albo również i w komentarzu na YouTubie i na pewno Was wtedy wspomnę. Tylko od razu mówię, że nie będę mówić wszystkich rzeczy, bo wezmę tylko te rzeczy, które są dla mnie dziwne. Kontynuujemy. Kaganiec dla koni. Kagańce kojarzą nam się raczej z psami, ponieważ zazwyczaj to psy je noszą e, na spacerach, albo kiedy psy są e, bardzo nieprzyjazne w stosunku do innych psów, innych zwierząt albo ludzi, tak? To wtedy jednak ten kaganiec muszą mieć założony. I taka sama myśl nachodzi nas w stosunku do koni, ponieważ ludzie jeżdżący konno, obcujący z końmi, wiedzą od samego tak naprawdę początku, że koń broni się kopiąc, uciekając albo gryząc. Oczywiście kopiąc i gryząc to już w takiej ostateczności, ale są po prostu takie konie, które gryzą. Gryzą, gryzą, gryzą. Jednak w przypadku koni kaganiec nie jest po to, żeby one nie gryzły innych koni, żeby, czy żeby nie gryzły człowieka. Um, Ponieważ ja uważam, że konie w stadzie i tak czy siak będą się gryzły, to nieważne, czy jest kaganiec, czy nie jest, one będą próbowały, bo to jest po prostu ustawianie się nawzajem swoich e, stosunków, tak, stosunków e, w stadzie, więc gryzienie i tak czy siak będzie. Prędzej czy później po zdjęciu ka, e, ka, ka, kawecanu, tak, e, kagańca, te gryzienie się pojawi z powrotem. A jeżeli chodzi o, ludzie, uwa- o ludzi, uważam, że tu jest albo problem w wychowaniu, albo po prostu ludzie nie widzą, że danemu koniu coś przeszkadza, na przykład e, są, jest duża ilość koni, duża ilość koni, które e, próbują gryźć przy podciąganiu popręgu czy zakładaniu siodła. I to już jest sygnał nie do tego, że koń jest wredny, tylko to jest sygnał, że go coś boli. Na przykład siodło jest źle dopasowane. Po co więc u koni kaganiec? Po co więc koniom kaganiec? Jest on głównie stosowany u koni z tendencją do tycia albo z tendencją do ochwatu. I są to konie, które muszą mieć e, dużą ilość ruchu. Konie otyłe, żeby po prostu gubić tą tkankę tłuszczową, a konie ochwatowe, żeby no, ruszać te kopyto, tak? I żeby też spalać, e, spalać, spalać, co spalać? Spalać węglowodany! Tak, spalać cukry, które mają w swoim organizmie. Więc ruch muszą mieć, ale za to muszą mieć dość mało pożywienia, głównie tego objętościowego, a na pewno głównie e, takiego bardzo bogatego właśnie w cukry. Tego nie chcemy u koni ani ochwatowych, ani otyłych, albo z tendencją do tycia. I owszem, można takie konie wyrzucić na wybieg bez trawy, ale e, wtedy e, trzeba dać takiemu koniu na przykład towarzysza i ten towarzysz też cierpi. Poza tym nie można koniom odciąć totalnie na dwanaście godzin żarcia. Znaczy można, ale to się robi w szczególnych przypadkach, na przykład przed operacjami, e, ale nie tak, żeby koń schudł. Nie. Koń ochwatowy i koń otyły dalej są końmi, które dalej potrzebują małych ilości pożywienia. Ich układ pokarmowy tego potrzebuje, ale e, w tym przypadku nie mogą go mieć jakby ile chcą. I właśnie dlatego tak, takie konie puszcza się na padok, trawiasty normalnie na padok, z, po to, żeby miały ruch, żeby miały towarzystwo, a dzięki towarzystwu zazwyczaj też jest większy ruch. Wiecie, konie się nawzajem przeganiają, koń idzie za koniem, jest większy ruch wymuszony towarzystwem i żeby jednak miały trochę tego pożywienia. Jednak nie da się wytłumaczyć koniu, masz jeść mało. No nie da się. I dlatego właśnie są te kagańce. Jak widzicie po zdjęciu, kagańce są wykonane albo z takiego materiału ala kantarowego, czyli z taśmy nylonowej, chyba tak to się nazywa, albo z takiego elastycznego, giętkiego plastiku. I to nie jest tak, że ten e, kawecan, co mam z tym kawecanem, kaganiec jest totalnie zaciśnięty na e, pysku konia. Nie, ten koń dalej ma swobodę otwierania paszczy. E, I jak widzicie, e, na tych e, kagańcach, nie kawecanach, kagańcach są po prostu otwory. I one nie są tylko po to, żeby koń mógł oddychać. E, znaczy, to też jest bardzo ważne, ale też po to, żeby koń mógł swobodnie Wsadzić gębę do poidła i napić się wody oraz przez te właśnie dziurki docierają jakieś kawałki źdźbu, źdźbie, źdźbeł? Polski trudny język! Źdźbeł trawy. Po prostu wchodzi przez te dziury trawa i koń może jeść, więc ma zaspokojony ruch, ma zaspokojone towarzystwo, ruch i może jeść i w ograniczonej ilości, bo ten kawecon mu jednak trochę tą żywność ogranicza.
Wróbelki! Co wy tu robicie? Spieprzać stąd. Zjadł. Dobra, możecie siedzieć.
W sumie lubię wróbelki. I pewnie teraz y, są osoby, które się zastanawiają, skoro tu jest luźno, to dlaczego to nie spada. Jak widzicie, y, za potylicą i po, y, pod gardlem są paski, tak jak w kantarze i właśnie one zapobiegają temu spadaniu. Czy użyłabym kagańca na Dori? Bo jak wiecie, Dori ma tendencję do tycia, ja ją odchudzam, nawet mi to dobrze idzie, powolutku, spokojnie, idzie mi to fajnie, nawet jest bardzo jestem zadowolona z efektów. Nie, ponieważ tak jak mówię, Dori ma tendencję do tycia, ale to nie jest takie tycie, że ja nie mogę sobie z tym poradzić. I Dori w głównej mierze po prostu potrzebuje dużej ilości ruchu. Przyjechała moja mama. I to byłoby na tyle. Bardzo serdecznie dziękuję Wam za oglądanie. Zapraszam Was na Instagramy i Instagramy. I dziękuję za oglądanie. Na razie.